Istnieje opiekun, który za moje pieniądze wynajęty chwyta mnie za kołnierz i nie pozwala mi do tej klatki wejść. Bardzo wiele osób uważa, że to jest dobrze, że ktoś się mną opiekuje. 80% ludzi, mniej więcej, lubi być niewolnikami, lubi małymi dziećmi. To jest bardzo łatwo małymi dziećmi, się nimi opiekował. Ja myślę, że wśród kobiet na 90%, wśród mężczyzn 70%, ale większość jest za tym. Nawiasem mówiąc, w Europie to jest tylko 10% tych, którzy są w wolności. W Ameryce jest 30%. Dlaczego? Bo połowa tych, co chcieli wolności, wyjechali do Ameryki, to tam jest wolność. Była wolność. <laughs> Dlatego w Ameryce taki Reagan potrafi nawet wybory wygrać czasami, jak <laughs> charyzmatyczny facet się trafi, a my jak dociągamy do 10% w sondażach mamy najlepszą jest to 9,2, no to to jest, no po prostu jesteśmy zachwyceni. <laughs> Także no niestety w Europie jest gorzej. Przecież poza Polską nie ma partii prawicowych w Europie. W ogóle. No teraz powstała właśnie, przyjechali do Warszawy, nawiązali kontakty, akcja Alternatywa dla Niemiec, powstała taka nowa partia, którą nawiasem mówiąc wyrezano w wyborach, chyba też serwery rosyjskie, bo obie partie liberalne, SPD i AfD dostały po 4,9%, więc <laughs> tak dziwnie, dziwnie wygląda w tych ostatnich wyborach. Proszę Państwa, no to UKIP w Wielkiej Brytanii, prawda, Liga Północna we Włoszech, no, część Frontu Narodowego we Francji, prawda, to są partie prawicowe. I to wszystko. I to wszystko. Otóż na Łotwie jest jeszcze partia prawicowa <coughs> jakaś. Nie ma tego, bo my, prawica wierzy w zasadę chcącemu nie dzieje się krzywda, to jest podstawowa zasada. I powtarzam, bardzo wiele osób jest zadowolonych z tego, że ktoś się nimi opiekuje. Na spotkaniu ze mną jakaś pani powiedziała, no przecież świetnie, że państwo każe mi się zapinać pasami w samochodach. To państwo mnie kocha. Państwo o mnie dba. Prawda? Kobiety lubią, żeby ktoś się nimi opiekował, żeby ktoś o nie dbał. Prawda? Nawiasem mówiąc, to jest powód, dla którego lewicy tak zależy, żeby były parytety, jak najwięcej kobiet głosowało, bo kobiety mają taki odruch, że głosują za państwem opiekuńczym. Natomiast mężczyźni raczej niekoniecznie. Bo różnica jest dość istotna statystycznie, ale nie całkowita. Mężczyzn też jest wielu takich, którzy lubią być się nimi opiekować. Proszę Państwa, zdajemy sobie tylko sprawę z jednej rzeczy. Jeżeli jesteśmy zadowoleni z tego, że ktoś nami opiekuje, to w tym momencie przestajemy być ludźmi. Stajemy się małymi dziećmi, bydlętami, niewolnikami, niewolnymi ludźmi.
Wyobraźcie sobie Państwo na przykład Pizarra albo D'Artagnana, któremu się mówi, król wydaje dekret, masz się paskiem przypinać do konia, bo możesz spaść i się zabić. Czy to jest do pomyślenia? Czy Europejczykowi coś takiego można by powiedzieć? Nie. A natomiast federaści, ci unioniści uważają, że to jest normalne. Że się muszę zapinać w własnym samochodzie pasem. Uważają, że to jest normalne. Europejczyk by tego nie zniósł, czegoś takiego. Ale po tresurze już, która już trwa 60 lat, prawda? Po tresurze, prawda? Ludzie to tolerują. Ja rzeczywiście jak mam dziecko, no to mogę powiedzieć synku, zapinaj się pasem cholera, bo tata ci każe, prawda? I koniec. Konia w ogóle nie pytam, tylko jakby przewożę przyczepą, to go przypinam pasem i nie dyskutuję, prawda, z bydlęciem. I ten. <clears throat> Ale żeby niewolnikowi też mogę powiedzieć. Ja za ciebie zapłaciłem i sobie nie życzę, żebyś ty mi się zabił. Ale dorosłemu człowiekowi, jak można tego dopuścić? Proszę Państwa, idę do apteki. Już kilka razy mi się zdarzyło ostatnio. Akurat zapomniałem wziąć lekarstwa z sobą. No i nie mogę kupić go, bo nie mam recepty. Jak to? Wyobraźcie sobie Państwo D'Artagnana, który wchodzi do apteki, a pigularz mu mówi, że mu nie sprzeda recepty. Przecież wziąłby szpadę i podziurawił faceta. No jak można dać się tak traktować? Traktuje się jak głupie bydle, jak małe dziecko, które wejdzie do apteki, to już nie jest śmieszne, proszę Państwa, który nie może w aptece kupić lekarstwa. Jak to jest możliwe? Jak Państwo czytają książki Agaty Christie, tam co 10 czy 20, prawda, jest tego typu intryga. Pani wchodzi do apteki, prosi o pół kilo arszeniku, bo chce wytruć szczury, prawda, kupuje arszenik, tam ktoś jej kradnie kawałek arszeniku, tego arszeniku, otruje kogoś, wiadomo kto, to jest intryga. Ale jeszcze niecałe 100 lat temu można było wejść do apteki i bez recepty kupić arszenik. Traktowano człowieka jak istotę wolną i odpowiedzialną. Dzisiaj traktuje się nas w najlepszym razie jak małe dzieci. To jest podstawowa różnica cywilizacyjna. Już nie jesteśmy wolnymi ludźmi. Proszę to zrozumieć. Nie jesteśmy. Traktuje się ludzi jak niewolników, jak małe dzieci, jak głupie bydlęta. No weźmy taki przykład. 16 grudnia 1922 <clears throat> roku świętej pamięci Eligiusz Niewiadomski zastrzelił świętej pamięci prezydenta Gabriela Narutowicza. 5 stycznia był rozstrzelany. Był to wolny człowiek, miał pistolet, zastrzelił. No i został rozstrzelany.
Traktowano go jak istotę wolną i odpowiedzialną. Teraz weźmy inny przypadek. Mamy urwisko, u góry sterta kamieni, na dole ludzie. Przychodzi jakieś dziecko 10-letnie, mówi, o ludzie, zepchnę trochę kamyczków, a może kogoś zabije. No i spycha. I zabija parę osób. Czy my to dziecko rozstrzeliwujemy? No nie, bo głupi szczeniak. A jeżeli człowiek ma załadowany wóz taki drabiniasty z kołami, tam z obręczami stalowymi, prawda, włazi pod ten wóz, żeby tam skobel poprawić, a koń pociągnie ten wóz, zabije człowieka. Czy my tego konia wieszamy? No nie, bo głupie bydle. Czy jeżeli pan Andrzej Breivik zamordował 77 osób na wyspie Utoya, to został potraktowany jak człowiek, czy jak głupie bydlę, czy jak małe dziecko? Traktowanie go jak człowieka, to rozstrzelać go. Natomiast on jest traktowany jak... Znaczy jak on twierdzi, że jak zwierzę, bo ma tylko PlayStation 2. Gdy miał PlayStation 3, to wtedy będzie traktowany jak małe dziecko. W ten sposób się odbiera człowiekowi wielkość jego czynu. To zdaje się śmieszne. Bo czyn Niewiadomskiego był poważny. Natomiast to jest śmieszne, on zabił tam te 70 osób, za 5 lat wyjdzie z więzienia przecież, zabije nowe 10 czy 20 czy coś tam, jest pójdzie na 5 lat. Jest to śmieszne po prostu. To śmieszne. Jak można było znieść karę śmierci? Zasada europejska jest wyraźna. Morderca ma wisieć. Zasada unijna, oczywiście odwrotna, karę śmierci trzeba znieść. Państwo zdajcie sobie sprawę. Tylko dwa plemiona w dorzeczu Amazonki i trzy w Afryce nie znają kary śmierci. Cofnięto nas o 4000 lat cywilizacji. O 4000 lat cywilizacji nas cofnięto. Do czasów sprzed kodeksu Hammurabiego. Mniej więcej. Jak można znieść karę, ale jeszcze, ja tak nawiasem mówiąc, dlaczego nie możemy sprzedawać w aptekach arszeniku? No bo jak ktoś weźmie kogoś otruje, to nie możemy go powiesić. No tak, to jest logiczna konsekwencja. Człowiek, żeby był wolny, musi być odpowiedzialny. Jeżeli człowiek nie ponosi odpowiedzialności, nie można dać mu wolności. I ludzie się godzą na to, nie chcą być odpowiedzialni i godzą się na to, że odbiera się im wolność. Tylko to jest całkowicie niezgodne z europejską tradycją. Jest to, powtarzam, unijne wartości są odwrotne niż europejskie. I oczywiście kontynuacja mojej tezy będzie taka, że przedtem myśmy rządzili światem, myśmy kolonizowali cały świat, a dzisiaj przyjeżdżają tam Chińczycy, Wietnamczycy, Murzyni, Arabowie i oni nas kolonizują, bo oni mają wyższą cywilizację. Cywilizacja europejska była wyższa od arabskiej, natomiast unijna jest znacznie niższa od arabskiej. I oni wygrają, bo oni mają wyższą cywilizację. O tym będę mówił jeszcze, jeszcze, jeszcze nie raz. Proszę Państwa, jeżeli ja mam sukę Suka ma szczeniaki. Kto decyduje o tym, czy je zaszczepić? Suka czy jej właściciel? Jej właściciel. Jak państwo macie dzieci, to kto decyduje o tym, czy je zaszczepić? Wy czy wasz właściciel? Wasz właściciel. Nie jesteście już ludźmi, zrozumcie wreszcie. Jesteście tylko bydlętami, jesteście niewolnikami tego państwa. Nie możecie nawet o własnych dzieciach decydować. Rozumieliście to? Jeżeli suka ma szczeniaki, to ja decyduję, jak je tresować, nie suka. A wy? Jak nawet posyłacie dzieci do szkoły prywatnej, to jej program też zatwierdza Ministerstwo Edukacji Narodowej. Nie macie nic do gadania, nie macie już dzieci. Myślicie, że macie dzieci? Niewolnik nie ma dzieci. Macie dzieci? Tak? To spróbujcie dać im klapsa. I dowiecie się, że naruszenie tyłka własności państwowej idziecie siedzieć. Dziecko jest państwowe. Państwo może w każdej chwili dziecko wam zabrać pod byle pretekstem, że jest za tłuste, że jest za chude, że w domu nie ma telewizora, że uczy niewłaściwych rzeczy, przekazać do domu dziecka, do rodziny zastępczej. To już nie są wasze dzieci. Nie macie dzieci. Jak ja miałem kilka lat, to w Polsce panowała komuna, rzeczywiście. Bo do 56 roku to mordowano ludzi, próbowano tę komunę zbudować. Po 56 roku to już był taki nudny, nudny socjalizm, prawda, tam już ponuro, ponuro szaro, ale już nikogo nie mordowano w zasadzie. Natomiast przed 56 rokiem naprawdę mordowano ludzi. I ci komuniści. Ale to byli jednak Europejczycy. Zdegenerowani, ale jednak Europejczycy. Jeżeli wtedy się zdarzyło, że matka zajęta w kuchni, dziecko otworzyło sobie okno, wypadło, zabiło się, to wszyscy współczuli tej matce. Dziś ta matka idzie do więzienia za brak opieki nad państwowym dzieckiem. Rozumiecie państwo? Ona nie dopilnowała państwowego dziecka. To nie ona poniosła stratę. To państwo poniosło stratę. Zrozumieliście, że żyjecie w innej, nieludzkiej cywilizacji? Ja się czuję jak we wrogim obozie. Ja się lepiej czuję w kraju arabskim niż w kraju okupowanym przez federastów z Unii. To jest antycywilizacja. To jest coś potwornego. Nie działają normalne prawa. Prawo już działa wstecz w tej chwili. W tej chwili człowiek się musi tłumaczyć, to nie trzeba teraz podsądnemu udowodnić winę, tylko on się musi tłumaczyć, że jest niewinny. Proszę spróbować, jak mój kolega Oleszczuk, w Izbie Skarbowej powiedzieć, że udowodnijcie mi, że ja... To ja muszę udowadniać, że nie ukradłem. No. A jak ktoś jest oskarżony o molestowanie, to najpierw on idzie siedzieć, a potem ma się tłumaczyć, że to nie on molestował, tylko coś tam. Przecież w Lyonie doszło do sytuacji, gdzie trzy panienki zeznały, że siedmiu wybitnych notabli miasta z prezydentem miasta, z merem miasta, je molestowało. Ci ludzie siedzieli, nie pamiętam, 3 czy 4 lata.
A one po 3 latach wyznały, że to jest tak, wymyśliły wszystko. Przygotowały się, ściągnęły z internetu ich zdjęcia, patrzyły, kiedy oni gdzie byli w danym czasie, prawda, kiedy mogli się z nimi spotykać, one to wszystko sobie zrobiły. I jak one po tych 3-4 latach gdzie oni siedzieli w więzieniu, bez dowodu żadnego, tylko ich zeznania, to proszę Państwa, to prokuratura co chciała zrobić? Wsadzić je do kryminału, twierdząc, że one są przekupione przez nich i <laughs> odwołują zeznania. No tak. Taka jest w tej chwili sytuacja. Mamy w tej chwili 2 razy więcej agentów bezpieki, tak to tylko niż za komuny. Ile mamy podsłuchów, ile mamy kamer, jesteśmy w policyjnym państwie. Proszę Państwa, jednym, jak już mówiłem, zasadą europejską było, że dziecko należy do rodziców, unijną, że dziecko należy do państwa. Według zasad europejskich dzieci wychowano, to jest bardzo ważna różnica, będę o niej mówił osobno, chłopców osobno, dziewczynki osobno. Była dysedukacja, a nie koedukacja. To znowuż kwestia cywilizacyjna. Plemiona są tak prymitywne wtedy, jak nie mają szamana, czarownika. Jak jest szaman, czarownik, to już jest plemię kulturalne. Przedtem są zbieracze tam pędraków, prawda? I w każdym plemieniu kulturalnym, gdzie już jest szaman, dziewczynki uczy się osobno od chłopców. Jest powrotem do prymitywu. Zrobienie koedukacji. Jest to prymityw, powrót do prymitywu. Do tego, co było przed wprowadzeniem elementarnej kultury. No zresztą mnie uczono, że ideałem socjalizmu jest wspólnota pierwotna i rzeczywiście no, cofają nas do poziomu wspólnoty pierwotnej. Ideał socjalizmu. I proszę Państwa, ale czego uczono tego chłopca? Uczono chłopca, że ma się bić. Ten chłopak ma tam rok, półtorej, dostawał pistolecik, dostawał szabelkę, dostawał mieczyk i miał się bić. I był uczony na zabijakę. Dlatego nas szanowano. Dlatego Arabowie Ryszarda Lwie Serce szanują, dlatego Lawrence'ów Arabia szanowany w Arabii, a dzisiaj się z nas śmieją. Bo dzisiaj Unia uczy, że chłopca trzeba oduczyć, żeby był agresywny. Nie może być agresywny. Agresja jest złem. Tylko kto nas będzie bronił? Jak przyjdą ci muzułmanie, jak nasi chłopcy nie będą agresywni. Dzieciaka uczono, że ma się bić. Wraca Jasio ze szkoły. Mówi, ubranko porwane, parę siniaków, krew leci się z nosa. Prawda? Mama załamuje ręce, tata nic, no bił się, to się bił, nie? Jasio tłumaczy, Wojtek mnie pobił. No to tata nie wytrzymuje. To trzeba było mu oddać. O, ja mu oddałem jeszcze wcześniej. Prawda? No i wszystko w porządku. Prawda? Dzisiaj pewno byłby prokurator w sprawie, proszę Państwa, ale tak normalnie zachowują się chłopcy. Jest naturalny świat chłopaka, że on się bije, ma się bić.
Proszę Państwa, pamiętam, czytałem jakiś miesiąc temu pamiętniki Apollinaira, znaczy po francusku Guillaume Apollinaire, to jest pseudonim. Jego matką była Zuzanna Valadon, taka malarka impresjonistka, no może mniej znana wśród impresjonistów z powodu malarstwa, z powodu innych zalet i jak przystało na malarkę impresjonistkę, prowadziła się no tak nieszczególnie. No i któregoś dnia Wiluś wraca ze szkoły i mówi matce, że chłopcy w klasie się no, nabijają z niego, że jego matka jest taka i owaka. A tak w pysk! Jak to? To ty się nie rzuciłeś na nich z pięściami? Ty nie